Otwierający sezon wyścig już za nami. Debiutanci zaliczają wpadki, Ferrari aktywuje grande strategię, a Lando Norris zwycięża w trudnych warunkach i obejmuje pozycję lidera. Działo się dużo, więc bez przedłużania zapraszam Was na podsumowanie Grand Prix Australii. Warunki nie rozpieszczały nikogo z obecnych w niedzielę na torze w Melbourne. Opady deszczu były na tyle intensywne, że odwołany został wyścig Formuły dwa. Główne wydarzenie tego weekendu na szczęście doszło do skutku, ale pogoda miała znaczący wpływ na jego przebieg. Isackhadjar okazał się pierwszą ofiarą zdradliwych warunków. Francuz uderzył w bandy już na okrążeniu formującym, czym odwlekł swój debiutancki start w wyścigu Formuły jeden do Grand Prix Chin. Tuż po nim na pierwszym okrążeniu bolid rozbił Jack Doohan, co oznaczało dla niego smutny koniec domowego Grand Prix. Znacznie dłużej w grze utrzymał się Gabriel Bortoleto. Po świetnych kwalifikacjach, w których zdołał pokonać zespołowego kolegę i awansować do Q dwa, Brazylijczyk pojechał dość słaby wyścig. Brakowało tempa, a błąd w końcówce czterdziestego szóstego okrążenia wyeliminował zawodnika Saubera. Zawiódł także Oliver Bearman. Brytyjczyk był znacznie wolniejszy od Estebana Ocona i choć ostatecznie dojechał do mety, to dopiero na czternastej pozycji. Ostatniej wśród kierowców, którzy ukończyli wyścig. Pewnym pocieszeniem dla młodych kierowców może być fakt, że fatalne w skutkach błędy popełniali też bardziej doświadczeni zawodnicy. Sainz rozbił bolid podczas jazdy za safety carem już na drugim okrążeniu, co miało wynikać z niespodziewanego wzrostu obrotów podczas zmiany biegów w trybie samochodu bezpieczeństwa.
Right, so again, he'll be another driver go, what?
Kurwa, jak to jeździ! Kurwa, jak to się ślizga!
Słabą znajomością samochodu zasłonić się nie mógł natomiast Fernando Alonso. W jego przypadku kraksę spowodowała utrata kontroli nad bolidem po najechaniu na żwir w szóstym zakręcie. Ech. Może okazać się, że po prostu wszyscy znowu dali się nabrać, natomiast czuję, że ten rok może dla Scuderii w końcu okazać się mistrzowski. Po słabych kwalifikacjach, które ustawiły czerwone bolidy na siódmym i ósmym polu startowym, przyszła pora na wyścig. O ile Charles Leclerc wykorzystał możliwości bolidu i szybko awansował na piątą lokatę, Hamilton utknął za Albonem, nie będąc w stanie go wyprzedzić. Słabe tempo nie było jednak tym, co pogrążyło wyścig zawodników stajni z Maranello. Przedłużenie stintu na slickach, podczas gdy na tor zawitała ulewa, sprawiło, że Ferrari spadły na dziewiąte i dziesiąte miejsce, co przekreśliło szansę na dobry rezultat. Obaj kierowcy zdołali co prawda po chwili awansować, wyprzedzając Pierre'a Gasly'ego, ale na ostatnim okrążeniu Lewis ponownie stracił pozycję na rzecz Oscara Piastriego.
Piastriego, dla którego był to słodko-gorzki weekend. Słodki, bo w kwalifikacjach skończył tuż za Lando Norrisem, tracąc tylko osiemdziesiąt cztery tysięczne do zdobywcy pole position. Utrzymał formę również w wyścigu, walcząc z Verstappenem i naciskając na Brytyjczyka, próbując nawiązać z nim walkę o zwycięstwo. Wszystko jednak posypało się na czterdziestym czwartym okrążeniu. Oba McLareny wypadły wówczas z trasy w dwunastym zakręcie. Podczas gdy Lando Norris zdołał wrócić na tor i skierował się błyskawicznie do boksów, Piastri utknął w trawiastej pułapce. Po trwającej pewien czas walce o pozostanie w wyścigu, Australijczyk zdołał wrócić na tor. Spadł jednak na niemalże sam koniec stawki. Szybka, agresywna jazda pozwoliła mu odrobić część straty i zająć ostatecznie dziewiąte miejsce, co zagwarantowało dwa punkty na otarcie łez. Ale z całą pewnością może on czuć niedosyt z osiągniętego wyniku. Zadowoleni z rezultatów muszą być natomiast Nico Hülkenberg i Lance Stroll. Roztropna jazda z dala od kłopotów i odpowiednie decyzje strategiczne pozwalały im stopniowo piąć się w górę klasyfikacji. Stroll skończył na szóstym, a Niemiec na siódmym miejscu, czym zdobył dla swojej ekipy sześć punktów. O dwa więcej niż przez cały poprzedni sezon. Od początku weekendu zadziwiająco dobrze radził sobie Alexander Albon. W kwalifikacjach pokonał oba bolidy Ferrari, zapewniając sobie szóstą pozycję startową, a znakomitą formę potwierdził w niedzielę, nie popełniając błędów i kończąc w pierwszej piątce. Niefortunne kwalifikacje, w których to po uszkodzeniu podłogi zawodnik Mercedesa odpadł już w Q jeden, nie zapowiadały nic pozytywnego. A jednak świetne zarządzanie strategią i znakomite tempo sprawiły, że Włoch nie tylko zdołał ukończyć tegoroczne wymagające Grand Prix Australii, ale na dodatek zrobił to osiągając czwartą lokatę, tuż za znacznie bardziej doświadczonym George'em Russellem. Wymarzony debiut i jak dla mnie najlepszy występ w tym wyścigu. Pomimo tego, że nie wygrał, Max znów pokazał, że jest prawdopodobnie najlepszym kierowcą w obecnej stawce. W sobotnich kwalifikacjach sprezentował Lawsonowi zimny prysznic na powitanie, finiszując je piętnaście pozycji wyżej od zespołowego partnera. W wyścigu natomiast mimo problemów z utrzymaniem odpowiedniej temperatury opon w bolidzie Red Bulla, pozostawał cały czas w topowej trójce. Raz walcząc z Piastrim o P dwa, a później w końcówce narzucając ogromną presję na jadącego po zwycięstwo Lando Norrisa i kończąc wyścig mniej niż sekundę za Brytyjczykiem. Z całej stawki to Holender jako jedyny był w stanie dotrzymać kroku dominującym McLarenom, czym wysyła jasny sygnał, że zamierza w tym sezonie powalczyć o piąty z rzędu tytuł. Zdobyte w kwalifikacjach pole position postawiło Norrisa przed ważnym sprawdzianem. Wszak zeszły sezon pokazał, że Lando nie jest mistrzem startów, które regularnie psuł. Tym razem jednak zdał egzamin. Zdołał obronić się przed szarżującym Maxem Verstappenem i utrzymał prowadzenie, którego poza kilkoma okrążeniami okna pit stopów nie oddał aż do mety.
Nie był to bezproblemowy wyścig. Występowały okresy, w których to na ogonie siedzieli mu Oscar Piastri czy Max Verstappen, a do tego było naprawdę blisko, by w wyniku błędu podzielił los kolegi z zespołu i stracił starannie budowaną przewagę. Ostatecznie jednak przekroczył linię mety jako zwycięzca, zdobył komplet punktów i pierwszy raz w karierze objął pozycję lidera klasyfikacji kierowców, czym znakomicie rozpoczyna ten sezon. Na koniec wspaniała informacja dla polskich kibiców. Roman Biliński zdobywa podium w wyścigu sprinterskim Formuły trzy, co jest fenomenalnym wynikiem w debiucie. Polak popisał się do tego świetną jazdą w deszczu, która zapewniła mu dziewiąte miejsce w wyścigu głównym. Bardzo dobry weekend i pozostaje mu tylko pogratulować i życzyć powodzenia w kolejnym wyścigu mającym odbyć się w kwietniu na torze w Bahrajnie. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę i udostępnij. A jeśli chcesz mi coś przekazać lub masz inną opinię, napisz w komentarzu. Ema.